Jeżeli już oglądasz ten odcinek, to napisz w komentarzu, czy chcesz kontynuację tej serii. A ja przechodzę do głównej części odcinka, no bo dobrze widzicie po tytule, czy to jest ostatni odcinek z F C Mobile na moim kanale z tej gry? Prawdopodobnie. Aczkolwiek zostawiam małą furtkę dla was widzów. Jeżeli mimo wszystko chcecie, abym próbował się jakoś zebrać i znowu postarać aktywnie grać w tę grę, no to musicie zostawić sporo komentarzy i trochę pozytywnych ocen pod tym filmem, żebym wiedział, że jeszcze chcecie tę serię. Co się wydarzyło? No już parę ładnych tygodni temu pojawił się w grze Event Team of the Season. Na swoich ekranach widzicie, jak wyglądają utocy, czyli totalnie to samo, co praktycznie przez cały event, czyli jeden skill game, jakiś prezent i jeden nudny mecz na bota, za który dostajemy jednego sharda, za który odsłaniamy kartę U T O T S, które się pojawiły. Za odsłanianie tych kart otrzymujemy te nagrody i ten, i, i ten event się ciągnie tak długo, że trzeba ode-, odsłonić wszystkie trzydzieści dwie karty, aby otrzymać na końcu dwóch Mascherano, a w zasadzie to czterech, trochę monet, trochę treningów, jedną kartę sto overalla i trzydzieści tokenów. Żeby na końcu dostać kolejne trzydzieści tokenów, czyli sześćdziesiąt tokenów za miesiąc nawalania na bota nudnych meczów. No powiem wam, że jestem totalnie zawiedziony tym eventem, no strasznie mnie rozczarował. Jak ligę zaczęło się fajnie, naprawdę to było spoko, granie tych, yy, V S ataków, head to headów, żeby wymieniać to na punkty i później na nagrodę. Tak pokażę wam, jak to wyglądało przez resztę eventu Premier League. Zrobiłem tyle. Bundesligę mam tyle. Serie A nie ruszyłem nic. I La Ligi nie ruszyłem nic. Bo po prostu mi się nie chciało. No to takie nudne się dla mnie zrobiło. Wszystko wokół sprawiło, że odechciało mi się grać. Tak jak mówię, wszystko zależy od was, czy ta seria ma dalej trwać, czy nie. Może wrzucę gdzieś tutaj na ekran paczki, które dzisiaj otworzyłem, ale nic w nich nie trafiłem klasycznie, więc nie wiem, czy będę chciał to pokazywać. Także taki jest mój statement. Jeżeli chcecie F C Mobile na moim kanale, no to dajcie jakiś, jakiś znak. Jeśli nie będzie znaków, to po prostu następny odcinek, który z tej serii nagram, to będzie ostatni odcinek z tej serii na długi czas, prawdopodobnie do pre-seasonu. I to tyle. Do usłyszenia wkrótce w moich filmach. Mam nadzieję, że teraz w czerwcu będzie się pojawiało ich trochę więcej, trochę ciekawszych. Żegnam się i cześć.